Siemano widzowie! Dzisiaj nagrywamy film, jak gram w Brawl Stars. Nie wbijam aktualnie tego Stu, bo po prostu jestem bardzo zajęty wbijaniem właśnie tych skrzynek, bo codziennie wbijam te skrzynki, codziennie po 5. A pokażę wam, coś mi się trafiło. Trafiło mi się
What a fascinating biosphere!
ta emotikonka. Ta. I trafił mi się, nie trafiła. Muszę przejść na legendy. Jak się myśleliście, że legenda, to jesteście w błędzie. Biały kruk. I teraz szukam jakiegoś zadymiarza dobrego, który mogę zagrać. O, mogę zagrać sobie dynamikiem, bo lubię nim grać. Zobaczymy, jak mi pójdzie na werble. Jestem bardzo tego ciekawy. Dzisiaj grałem już czwarte miejsce zająłem. Myślę, że teraz trochę mi może gorzej pójść. Bo ja ogólnie... Są tacy zadymiarzy? Na przykład jakbym miał zabić kogoś Poco, to tutaj by odpadł na pewno. Bo ja Poco nie umiem grać. Jest. Jestem pierwszy. Łatwiutko. W Michałkach. Kurde. Bardzo ciężko wam powiem, że widzowie. O nie. Drugie miejsce. Spoczko. A, i chciałem wam coś powiedzieć, że na razie nie wbijam tego Stu, ja już wam mówiłem, że właśnie nie wbijam na aktualnie tego Stu, bo po prostu, no, wiecie, jak tak te mega skrzynki po mega skrzynkach wam będę do końca wbijał.
Jeszcze dla mnie, dla takich bardzo zadymiarzy, których nie umiem grać, to jest trochę za dużo, że na przykład jakbym taką Bea wylosował, to bym potrzebował z 10 dni. Więc musimy, zależy, co mi się uda. Wiecie. O, i pokażę wam niby Hank, no skillowiec jest, wiem. Pewnie dla większości, ale ja wam coś pokażę. Nie uwierzycie. Kogo potrzebuję, ale już ma tego. Tutaj to już ma ultę. Patrzcie. Już nie ma bossa. Jedni zadymiarze tyle się z nim męczą. Dajmy na przykład, patrzcie. Poczekaj, nie. O, idziemy sobie na środek. Patrzcie. Już dużo, dużo tych moich roboczyków się pozwoli. Bo patrzcie, teraz porównując, dodajmy no jakiegoś takiego Edgara, dobra, Franka. Wypróbujemy go. To patrzcie. Ile to zajmuje? O wiele dłużej. Jak to długo zajmuje. I w tym czasie to już Hank zabił go, to ja jeszcze się męczę z nim. Więc widzicie, że jednak Hank na niektóre sytuacje jest bardzo dobry. No i to zagramy jeszcze jedną taką rundkę jakąś Hankiem oczywiście. No i pamiętajcie, że na 50 subów nagram live'a. Kto jeszcze ogląda, proszę oglądajcie do końca. O nie, ja właśnie nie umiem Hankiem grać. No i właśnie o to mi chodzi, bo trudno.
Zagram jakimś innym jednak. Ale niech będzie tym Mortiskiem zagramy. Mortiskiem co? Trzeba zadymkę. Chciałbym bardzo nagrać live'a, bo już bardzo marzę, żeby nagrać live'a, więc proszę, zostawiajcie subiki. Zawsze marzyłem, żeby mieć swój kanał na YouTubie i nagrywać live'y. Taki miałem zawsze marzenie. No, ojej, oj. Na razie nagrywam filmiki bez twarzy, bo ja nagrywam stopniowo. Na początku nagrywałem po prostu jakieś, wiecie, szablony z CapCuta. Teraz nagrywam już takie bardzo filmiki, już bardziej profesjonalne. Niedługo będę nagrywał właśnie takie najbardziej profesjonalne, jak się tylko da. Nie wiem dlaczego widzowie, ale większość jak ja nagrywam z wami, to przegrywam, a potem wbijam 50 pucharków na sekundę, no. To jest straszne, że tak jedzie. O, to może się da wygrać. A nie wiem, czy wiecie, ale ta nowy skin do Melodii, nie pamiętam jak on się nazywa, ma popsute, bo jak ta gwiezdna moc do niej nie działa, nie kręcą się szybciej te nutki. Zabiłem tego jednego, ale nie, to nie ja nawet go zabiłem. Masakra jest. Ja się jaką ładną emoteczkę wydropiłem. Ojej, nie trafiłem w to. Jest, mam. Nareszcie strzeliłem tego gola. Ojej. Nie. Teraz nie patyczkujemy się. O, teraz. Rej, prawie jej zabrałem tego gola. Poko, dajemy kudos.
O, 23 500 postaram się wbić. Aha, jak fajnie, jakby jakiś start, a tu nie ma już tak star dropów na poziomie. Co jakiś czas pojawiają się fajne rzeczy na filmie, więc polecam. Jedna z nich wydarzyła się wczoraj. I na 1000 like pod tym filmem. No dobra, niech będzie, bo wiem, że na was to stać. Na 1550 like pod tym filmem kupuję ten zestaw. Właśnie szansa na nagrodę. Oj, dobra. Ale okej. I patrzcie. Mega skrzyneczki, zaraz wam pokażę. Patrzcie, tutaj mega, aha, to jest po angielsku. Ale jeśli ktoś bardzo umie dobrze czytać po angielsku, to niech sobie przeczyta, ale to jest amount, szansa na coiny. No, spore są szanse na coiny, ale zależy. Na PowerPointsy, no tutaj mamy 1000, no też nawet spore, ale mniejsze. Na Blink jest też spore. Gemy, ja trafiłem dzisiaj jednego gema. Skins. Rzadki skin. Hypercharge. Type. Pandanita. Rockstar Superior. To tak, można jeszcze na epickie. Mityczne, legendarne już nie można. Dobra. Dobra, widzowie, już poczekajcie. Dobra. Dobra. Poczekajcie. Dobra. I widzicie, tutaj zobaczymy, jeśli nie będzie dużo gry. Mam pomysł zrobić tak, bitwę dla znajomych z Mortiskiem. A dwa boty. Pewnie przegram, bo kiedyś tak próbowałem i przegrywałem. Ale nic nie wiadomo.
Uwaga, zobaczymy, czy jestem na tyle OP Mortisem. Ja się za bardzo rzucę. Ale boty, widać, że to są boty. Nawet emotek nawet spoko nie mają, bo to widać, że to jest taka emotka. Znaczy ja teraz też taką wstawiłem, ale to są klasyczne emotki ich. Dobra, ja przegrałem. No, ja nie umiem też grać. Ja ogólnie większość tych zadymiarzy wybijam na fartach, no. Mam pomysł, z kim możemy zagrać. Znaczy, kurde, wziąłem bagietkę. Miko. Sakureczkę. Przepraszam was, widzowie, bardzo. Oj, oj, oj. Penny i Chuck na daleko. Myślimy, że oni tu przyjdą, bo to są boty, a to jednak nie. Jest. Nie, nie, nie doleciał. Myślałem, że nie trafię. Ja mam często tak w Brawlu, że nie trafię w bramę. Z Spajkusem na luzie. Z gry. Jest na trójeczkę. Ale potem będzie 3 na 2, jak mi się nie wyjdzie. Oj, też. Oj, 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 ej, będzie ciężko. Jak coś, jak przegram nawet, to widzowie zostawcie łapkę za staranie. Jest! Może to bot. Ale jest, ale fart. Ale dobrze. Kurde! Nie. Z botami przegrywam. Ale z trzema botami. Jest, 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 jest. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie strzel, nie strzel, nie strzel, bocie. Dobra. 3 na 2, małe ułatwienie. Rozkąd to będzie fajnie.
Problemy techniczne. Ojej. Szkoda, że... Polecam subować Kielecki Oli. Też fajny kanał. No dobra. O, jeszcze jeden gol, dobra. Dobra, dało trochę czasu. Jednak to są boty, ale... A, i co? I co? Oj, no i przegrałem. Ale jeszcze za coś dla gry? Nie gwiazda gry. Dobra. No i ostatnia honorowa rundeczka. W parze. Kto się cieszy, że powróciły, no wiecie co. Napiszcie w komentarzu, jak wiecie co, to niech zostawi suba. Zobaczymy, ile nas jest, kto się cieszy z tego, że to powróciło. Jestem bardzo dobry z Spike'iem. Akurat go wbijałem na skillowi, dlatego, że jestem skillowy. Ale Spike jest trochę no skillowcem. To muszę przyznać. Dobra, zawity bulek. Odpalam Hypercharge, bo pewnie zaraz ten Dynamike zabije. Tak myślałem. Dobra. Dobra, jeśli film wam się podobał, zostawcie... Uuu, aha. Mieliśmy wbić to. Dobra, jutro wam obiecuję, że wbijemy. Dobra, jeśli film wam się podobał, zostawcie subika, łapkę, pa!